Ten różowy, ten to cytryn ten. Cytryn mamy?
Geologia jest wszędzie, proszę Państwa. Geologia jest nad morzem, geologia jest w lesie, geologia jest na spacerze. I chyba to najbardziej mnie do tej geologii przyciągnęło. Oczywiście można wypoczywać w różnych miejscach. Ja staram się w każdym z tych miejsc, w którym jestem, zobaczyć geologię i też poniekąd tym zajmuję się zawodowo, to znaczy propagowaniem geologii i edukacją geologiczną jako taką. Czy wiecie, na co się decydujecie Państwo, wybierając geologię? Czy zdajecie sobie sprawę, że to będzie oznaczało, że do końca życia będziecie już chodzili z nosem w ziemi? I wszystkim, którzy chcą się z geologią zająć albo tą geologią się zainteresować w przyszłości, oczywiście polecam takowe zajęcie i przestrzegam z uśmiechem na twarzy, że do końca życia będziecie Państwo chodzili z nosem, z oczami w ziemi, ponieważ geologia będzie Was otaczać absolutnie wszędzie. Ponad 4000 minerałów, no to oczywiście mamy w czym cały czas się rozwijać i co poznawać. To jest absolutnie fascynujący świat. Różni ludzie różnych doznań w minerałach poszukują. Niektórzy szukają szczęścia, niektórzy szukają czarów, niektórzy szukają zdrowia. My jako geolodzy i nauka geologiczna nie potwierdzamy tego typu wiadomości, żeby minerały miały nam przynosić zdrowie w sensie fizycznym. Natomiast jeśli powodują, że czujemy się szczęśliwsi, to jak najbardziej powinniśmy je kolekcjonować. Państwa szczególnej uwadze kamień, który nazywa się krzemieniem pasiastym. Występuje tylko w okolicach Gór Świętokrzyskich. Jak widzicie Państwo, jest to kamień niesamowitej urody, a dla naszej polskiej, że tak powiem, dla naszego jubilerstwa w Polsce odkrył go pan Cezary Łutowicz w latach 70., jubiler, ponieważ wcześniej wykorzystywany był jako kamień tłuczeń.
To masz jeszcze dodatkowe nosek.
Wypłukuje z bursztynu olejki eteryczne, które mają duży wpływ na takie stany zapalne, przeziębienia i inne. Nacieranie się taką nalewką powoduje bardzo szybki powrót do zdrowia. Oprócz tego niektórzy piją nalewkę na różnego rodzaju wrzody żołądka, ale mówię, jest to bardzo dobry sposób leczniczy. Teraz największe złoża bursztynu są na Lubelszczyźnie, już kopalnia odkrywkowa tam powstaje, także wszędzie. I przypuszczam, że i tu w Białymstoku też by znalazł.